Ostatnią sobotę trzynastego lipca nasza drużyna od treningu rozpoczęła swoje przygotowania do rundy jesiennej sezonu dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego. Pomimo naszych usilnych starań niestety pięciu, sześciu zawodników opuści naszą drużynę w tej przerwie letniej. Dwóch tak jak Gregorowicz i Siatka. Jest to spowodowane w dużej części podjęciem studiów w Warszawie i w Krakowie. W ostatniej chwili, chociaż wszystkie pieniążki miał wypłacone, zrezygnował z gry Damian Rusiecki, powrócił z wypożyczenia Oskar Wróbel. Ale w sumie nie martwimy się tym tak do końca, ponieważ trzon drużyny został utrzymany. Z większością zawodników już udało nam się porozumieć, podpiszemy kolejne umowy. Drużyną trenują również zawodnicy wychowankowie Niedźwiadka, którzy być może już jesienią, a jeżeli nie, to może po przerwie zimowej od wiosny będą również mogli zasilić skład naszej drużyny. Ze względów finansowych niestety nie udało się zorganizować obozu letniego, no ale staramy się w porozumieniu z trenerem zrobić coś na miastkę takiego obozu, także będą cztery pięć dni takiego zgrupowania, podczas których z pełnym wyżywieniem, z dwukrotnymi treningami, z pełną odnową biologiczną będzie, będą mogli zawodnicy się przygotowywać do rundy jesiennej. Natomiast jeżeli chodzi o oczekiwania, no to jeżeli chodzi o oczekiwania sportowe, no to nie chcielibyśmy powtórzyć na pewno e, sytuacji sprzed roku, gdzie tylko dziesięć punktów udało nam się e, zgromadzić. E, natomiast liczymy, że będzie lepszy to start, zawodnicy są bardziej doświadczeni, e, ci, którzy grają, również są bardziej ograni w lidze. Także liczymy na, na większą zdobycz punktową, tak żeby później ewentualnie w przerwie zimowej postarać się jeszcze o dalsze wzmocnienia i zapewnić to utrzymanie w trzeciej lidze. W związku z tym, że przypominam, że nawet siódme miejsce, dziewiąte miejsce pewnie maksymalnie może gwarantować utrzymanie w przyszłym sezonie w związku z organizacją. Chciałbym zachęcić wszystkich kibiców do przyjścia na pierwsze spotkanie z Polonią Przemyśl, które odbędzie się już niedługo, bo jedenastego sierpnia. Wszystkich kibiców zapraszam w kolejną sobotę, dwudziestego siódmego na godzinę siedemnastą na stadion miejski w Chełmie, gdzie rozegramy sparing z beniaminkiem trzeciej ligi, Omegą Stary Zamość. Wstęp będzie wolny, także będzie można na bieżąco zobaczyć występy naszych zawodników. Przygotowujemy, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, na jedenastego sierpnia naprawdę fajną atrakcję, o czym poinformujemy na stronie Chełmianka, na oficjalnej stronie Chełmianki. Będziemy informowali również w Radiu Bonton, w prasie. Będzie atrakcja fajna dla kibiców, także zapraszam wszystkich kibiców serdecznie z dziećmi, z żonami, całymi rodzinami na najbliższe spotkanie trzecioligowe, na inaugurację sezonu z Polonią Przemyśl jedenastego sierpnia na, siedem, na szesnastą trzydzieści.